Prezentujemy dwa warianty sita wibracyjnego, podstawowy oraz zmodernizowany. Jedno sito, separacja dwóch frakcji, sprężyny wibracyjne. Wydajność urządzenia wynosi około 500 kg per hour. Konstrukcja jest stacjonarna, bez kół. Podczas pracy z tym modelem uzyskuje się dwie skalibrowane frakcje, całe owoce oraz gryz. W zmodernizowanej wersji uzyskuje się trzy frakcje: produkt zbrylony, całe owoce oraz gryz. W tym modelu zastosowaliśmy wibracyjne podpory, które zapewniają płynny zsyp produktu i stanowią bardziej niezawodne oraz nowoczesne rozwiązanie konstrukcyjne. Dodatkową zaletą tej wersji jest mobilność. Koła poliuretanowe charakteryzują się wysoką nośnością i umożliwiają łatwe przemieszczanie urządzenia w obrębie zakładu produkcyjnego. Zmodernizowany wariant posiada dwa silniki wibracyjne, co zwiększa jego wydajność do około 800 kg per hour, podczas gdy wersja podstawowa osiąga wydajność do 500 kg per hour. Proces kalibracji przebiega w następujący sposób. Owoce trafiają na platformę roboczą. Na górnym sicie oddzielany jest produkt zbrylony, który zsuwa się przez rynnę zsypową. Całe owoce kierowane są na stół inspekcyjny, natomiast gryz, połamane owoce, może być odprowadzany w lewo lub w prawo. Ryna posiada regulację kierunku zsypu. Dla Państwa porównaliśmy dwa typy sit wibracyjnych. Z wyglądu są podobne, jednak różnią się funkcjonalnością. Wybierz rozwiązanie, które najlepiej odpowiada potrzebom Twojego procesu produkcyjnego.